Cześć, Piotr Gmerek, HDTVPolska. Jesteśmy w Amsterdamie, czyli w Holandii, kolebka firmy Philips. Właśnie zakończyła się oficjalna konferencja, na której zaprezentowano najnowsze produkty na 2020 rok. Na czym się skupiono? No przede wszystkim na telewizorach. Zaprezentowano nowe linie. Zaczęto od telewizorów LCD, czyli telewizorów LEDowych. Zaprezentowano nową serię 8000 oraz 9000. Na ten moment bezpośrednio po konferencji nie mamy jeszcze dokładnych szczegółów, czym się będą charakteryzować. Oczywiście były podane ogólne informacje, Dolby Vision, najnowsza rewizja procesora P5, Android TV, ale to wszystko zobaczymy dopiero jutro na specjalnych workshopach, które zostały przygotowane dla dziennikarzy. Oprócz nowych linii LCD, także nowa linia OLED, co jest ciekawe, ponieważ OLEDy mamy w sumie świeże od Philipsa. Natomiast spodziewałem się, że coś zostanie pokazane. Myślałem, że będzie to model 48-calowy, ale tego jeszcze nie wiem. Możliwe, że jutro na tych workshopach je zobaczymy. Natomiast uważajcie, zaprezentowano nową serię 805, czyli następcę 804, który właściwie, tak jak mówię, jest dopiero w połowie swojego życia. Ta 805 ma pojawić się gdzieś w okolicach wiosny i wczesnego lata, więc będziemy też śledzić, zobaczymy, czym ona się różni jutro na prezentacji od swojego poprzednika. Oprócz telewizorów bardzo skupiono się na audio. To jest ten element, na którym teraz firma stawia. No i słuchajcie, jest ogromna informacja i ogromna bomba, ponieważ firma wraca do marki Fidelio. Może fani marki Philips pamiętają, że słuchawki czy głośniki właśnie z tym logiem Fidelio naprawdę charakteryzowały się mega dobrą jakością dźwięku. No i w tej chwili mamy właśnie powrót. Fidelio wraca, zaprezentowano słuchawki, high-endowe słuchawki o nazwie X3. No słuchajcie, tutaj oczywiście na razie nawet jeszcze nie mieliśmy okazji ich odsłuchać, ale myślę, że marka Fidelio no, będzie gwarantować przynajmniej bardzo dobrą jakość dźwięku, ale też wykonanie, skóra, no to wszystko na tych filmach tutaj, które prezentowali prezentujący, naprawdę wyglądało to fajnie. Oprócz marki Fidelio i słuchawek X3 pokazano też słuchawki sportowe. Różne wersje słuchawek sportowych, które także będziemy mogli używać na siłowni czy podczas biegania. Pokazywano też, słuchajcie, i chwalono się ogromnymi wzrostami sprzedaży telewizorów. No naprawdę względem 2018 roku do 2019 te przyrosty były bardzo duże, w OLEDach 100%, w LCD-kach konkretne serie aż o 75%.
Więc widać, że firma odnosi ogromne sukcesy, no ale nie ma się co dziwić. Natomiast na koniec powiedziano jasno, 2020 rok to będzie rok technologii ambilight. A ambilight, jak wiecie, to jest ten główny, unikalny wyróżnik właśnie telewizorów OLED oraz LCD, czyli to barwne podświetlenie w rytm audio, w rytm wideo, które naprawdę niesamowicie się sprawdza w przypadku grania czy w przypadku oglądania filmów, seriali. W związku z tym no, nie ma się co dziwić, ponieważ ten ambilight jest unikalny i jest tylko dostępny w telewizorach Philips. Na ten moment to wszystko na gorąco. My czekamy na warsztaty, które jutro się odbędą. Tam dokładnie już będziemy przyglądać się tym produktom i najnowszym seriom, więc śledźcie nasz portal i śledźcie nasze kanały filmowe. Będziemy tam wszystko wrzucać. W takim razie dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, cześć.